Siema, z tej strony Arkos, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Mirror's Edge Catalyst. Zaczynamy kolejną misję fabularną o nazwie Przyjdź Królestwo Twoje. No i też udało się nam ukończyć misję Więzień X, tak więc lecimy z tym.
Get out of my sight before I cut you up for stew. Faith, I'm not in the mood. Do you have the blueprint?
No. And I need a favor.
And a new home, from what I hear. Do you also find it mystifying that I keep on giving and get nothing in return?
Please. I need to find a facility called Kingdom. Noah's being held there.
Kingdom. The conglomerate's dirty little secret.
Do you know where it is? I'll, I'll run for you. Five years, no questions asked. Ten years. Twenty.
You won't live that long. Go to rezoning and dig your way down. That's where you'll find Kingdom.
Thank you.
Ale my przecież byliśmy w Rezoning.
Faith! Faith, are you there?
Plastic?
Finally! Guess what? Isabel Kruger is not Gabriel Kruger's biological daughter.
O!
He adopted her. Her real name is Caitlin Connors.
Co?
Isn't your name Connors too? What if...
It is. I have to talk to her.
O kurde!
I thought your sister was... Oh. Sorry.
Czyli...
So Isabel Kruger is your sister, Faith? The plot thickens. I've sent you the approximate location of Kingdom.
O kurde.
Who are you?
Who are you?
I'm Plastic. Faith's friend.
I didn't think Faith had any friends.
She does too.
Hm.
Faith, I'll compare that location with the city's plans. Should have something for you when you've talked to Isabel. I mean, Caitlin.
You have access to the full city plans?
Kurde.
We should do business sometime. Your debt is growing, Faith. Make sure you're around to repay it. I'm off.
Kurde. Ale okazuje się, że Isabel Kruger nie jest biologiczną córką Krugera. To jest Caitlin Connors. Siostra Faith. Czyli chyba już wiemy, czemu ona tak zareagowała na imię Faith. Ona rozpoznała swoją siostrę.
O, ja walę. No muszę wam powiedzieć, tego, tego obrotu spraw to się nie spodziewałem, ale dobra, tepnijmy się do szybkiej, yy, szybką podróżą do kryjówki, bo nie będziemy kurde walić yy, takich, takich dystansów praktycznie. Bo komu by się chciało tak daleko lecieć?
Hey, over here.
Dobra, olejmy cię. Dobra, yy, tutaj, okej. Tak w ogóle jak tu mamy z, z postępami? Misje, wywiad. Dobra, chwila. Start. Mapa. Postępy. O, tutaj w ogóle mamy też różne kolory echo. Jeszcze wam pokażę. Tutaj mamy takie coś. Żółty, pomarańczowy, czerwony. Dobra. Bo kurde, wiem, że gdzieś można było sprawdzić to, jak daleko jestem z fabułą. Tylko nie wiem gdzie niestety. Dobra, ale więc porozmawiajmy z Caitlin.
She's gone. They took her to the conduit a few minutes ago.
Co?
Where have you been? Where?
We can't let her die.
Kurde.
Stop! Don't!
Leave, Faith! I'm gonna send a clear message to Kruger.
Then you'll have to shoot me too.
You be very, very careful with what you say next.
She's not Kruger's daughter. Her name's Caitlin Connors, and she's my sister. And I think you know.
All I know is that the air down here is already killing me. So you might as well get it over with.
Please, Rebecca! Noah's being held in a place called Kingdom. I have to go get him. Is there someplace you can take her topside in the meantime?
We've all had to make hard sacrifices in this struggle, Faith.
I'll give you what you want. You know what I mean.
O kurde, udało się.
You have till morning. Don't disappoint me.
O, udało się nam uratować Caitlin.
Ale chwila, ona mówiła, że już tutejsze powietrze ją zabija.
Faith, I found a way below for you. Waypoint sent.
Dobra. Punkt orientacyjny.
Kuma says you should watch yourself down there. Kingdom sounds like a bad place.
Okej. Okay. <laughs>
Faith, if you're going to look for Noah, I'm coming with you. I'll wait for you by the blast door.
Na szczęście udało się nam powstrzymać egzekucję.
Expect comm problems when you go into the tunnels. Beat coverage will be very limited. It's really deep.
Okej.
I wonder who else the conglomerate is keeping there besides Noah. Your friends call them undesirables, but that can be anyone, right?
Okej. Nie, nie wyważę tego. Niby muszę lecieć tam. Aha. Gra mi każe tu. Okej. Tak działa te podkurczenie. Chwila. Okej. A, tutaj, dobra. Chwila. To gdzie miałem pobiec? Okej. Tu muszę lecieć.
Hi, Faith.
Okej, lecimy. Dobra. Nie wiem, czemu ja to nadal zbieram. Ale... Ale jak mogę, to se wezmę. Dobra. Tu mamy Ikara. Okej. Przekonujesz Rebekę, żeby nie zabijała Kat. Obiecała też zabrać twoją siostrę do kryjówki na powierzchni, gdzie będzie jej łatwiej oddychać. Ciężko ocenić, co Kat do ciebie czuje. Musicie poważnie porozmawiać. Najpierw musisz dotrzeć do królestwa i uratować Noah.
I'm ready. Let's go.
Icarus, I know you care for Noah, but I run better alone. You know that. And I need someone to stay here and look out for my sister.
Please, can you do that?
Isabel Kruger is your sister?
Yes. Yes, she is. Please, Icarus. I don't trust Rebecca.
Bring him back.
I will.
All right.
Thanks. See you in a bit.
Miejmy nadzieję, że się nam uda go uratować.
Plastic! There's a huge blast door blocking my way here.
Oh, wait.
A, dzięki plastik.
There.
Wow. You really are the ghost in the machine, Plastic.
Dobra.
They're using a lot of energy down there. Not to mention the data streams. Their frequency patterns are similar to the new security hubs. They must be connected somehow.
Hm, na pewno. Znajdź królestwo.
I've been looking more at the reflection blueprint. Some of the underlying algorithms are older than me. They're beautiful.
This is...
Aha. Fajnie. Przerwało mi. Mam nadzieję, że... Nie no, czekajcie, dajcie mi chwilę. Dobra, jestem z powrotem i lecimy.
Patterns are similar to the new security hubs. They must be connected somehow. I've been looking more at the reflection blueprint.
Dobra.
Some of the underlying algorithms are older than me. They're beautiful.
This is really deep down, Plastic.
That's what I said.
No.
The conglomerate obviously wants to keep whatever's down there out of sight.
Hm. Okej. Rozwalamy to.
I'm there. It's huge.
Good. They, I figured out what those new security hubs are for. They're mirrors for reflection. It's a whole new grid connecting everybody who's ejected.
O.
The more I hear about reflection, the less I like it.
Me too. I've designed an interference scrambler. The reflection signal won't work at my place.
Just like that?
Aha. Ja nie wiedziałem, czy ja miałem skoczyć, czy jak. Tak. Miałem skoczyć. Ale naprawdę, co do tego odbicia, to faktycznie coś tu może być na rzeczy.
I nie zdziwiłbym się, gdyby Caitlin nie, nie miała z tym coś wspólnego. Nie zdziwiłbym się. Dobra. I że oni mnie tu nie widzą. Heh. Heh. Aha. Mamy typów. Jedziemy.
That's an affirmative, Control. Someone's up there!
Lecisz? Serio? Okej. Dobra.
So what does Henry say about the
Subject identified.
If Dogen is involved, don't count on ever talking to him again.
What am I supposed to do? I'm scared.
You should be. I'll talk to some people on the board, but I can't guarantee anything. My pull isn't as strong as it used to be. And your recent endeavors haven't exactly helped, either.
Okej, no to jedziemy. A. Dobra, no to jazda. Okej. Nie. Okej. Dobrze główkowałem. Tylko nie wiem, czemu mi to nie chciało zajarzyć. Dobra. Okej. Udało się. Odbicie.
Faith Connors, I'll be damned.
I've seen you before.
My name is Aline Mara. I was lead scientist on Reflection. But I started asking too many questions, and when you stole the blueprint, Kruger made me a scapegoat.
O kurde!
Reflection is just a new way to connect to the grid. Why is it so damn important to everyone?
Because once you've been injected, the conglomerate won't just track everything you do, they'll influence your emotions as well. It'll be the end of free thought as we know it.
Kruger spent almost two decades on this. Ever since you acquired your mother's neural interface algorithms.
O kurde.
You have to get me out of here. There's an emergency release over there.
Wait, what was that about my mother?
Erica? Oh, we were colleagues long ago. It was her research that made reflection possible. Why are you here?
I'm looking for a runner. His name is Noah.
Yeah, they, they took him about an hour ago. To interrogation, I think. Look, me and some others have a breakout plan in the works. Will you please help us?
Of course. The emergency release, right? Wait.
Kurde. To nieźle.
No time to lose. Look for the emergency release terminal.
Okej.
I'll help you as soon as I'm out of
Uratujmy Alin. No to jedziemy. Kurde, zresztą pamiętam, ona była. Ona była, kiedy był ten szpieg. Nara. Dobra. Okej. Nara. Nie. Nara. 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 Okej, rozłożony. Okej, w dół. Okej. Ale zdaje się, że my już jesteśmy w tym królestwie. Okej. Wiejemy. Chyba mamy go.
Where is she? Answer me!
I, I understand your frustration. I, I really do. Faith, Faith does that to people. It's, it's why I love her.
Where is the blueprint? Well, you can go screw yourself. He's not responding to the stimuli.
Yes, on a base level, he is aware that the emotions are false. If he had been a regular endpoint.
Then he is of no further use to us. Activate the termination protocol.
O.
We're scuttling the facility. Do it!
Nie! Jezu, chyba mu podali odbicie.
I'll get you out of here.
Nie.
No. No, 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 no. Don't do this.
Nie.
I'm here. I came for you.
Nie. Czyli tak działa odbicie. Mogą dosłownie kontrolować każdego jak chcą. Nie. Nie wierzę.
Faith?
He's dead. Kruger did this.
And he'll be able to do it to anyone injected with reflection, including me, unless he's stopped.
Cholera.
We're leaving for the Black November base. Come with us.
O, o.
Come on.
Go.
No, no, you come with...
Go. I'll keep them busy.
Zapłacą za swoje gnidy. O, wściekła się. Oj się wściekła. Ucieknij. Oła. Nara. Lecisz. Wiejemy. Jest, okej. Ucieknij windą towarową.
Kurde, czyli Noah nie żyje. Jezu, ale jak ta baza wygląda. Nie! Nie no, dałbym sobie rękę uciąć, że ja przecież skoczyłem. Ale kurde, czyli tak działa odbicie. To niedobrze. Bardzo niedobrze. Okej. Ale kurde, tak wygląda to królestwo.
Plastic? I'm on my way back up.
Oh, you're okay. Great. What about Noah?
He didn't make it.
Oh.
A.
Several KrugerSec teams are moving toward the tunnels above Kingdom, Faith. Just so you know.
Spoko, my się nimi zajmiemy. Dawać.
More trespassing. It's that runner girl, Control. We got a right here. No, that's
Zapłacicie za swoje.
an affirmative.
Lecisz. Ale nie, kolejny zajebisty kawałek. O, kurde, szkoda, że tak krótko. W stronę światła. Okej, dostępny pakiet sprintera. Kurde, ale i tak bolesnym w tym wszystkim jest to, że Noah nie żyje. To jest naprawdę bolesne. Jezu. Będę musiał się trochę otrząsnąć po tym, bo naprawdę to było bolesne. On dosłownie umarł nam na oczach. I w dodatku mogliśmy zobaczyć, jak działa owe odbicie, ten cały płyn. To jest dosłownie zdalnie kontrolowany płyn. W ten sposób Kruger może kontrolować każdym ko-, y, każdym, y, kogo tylko chce. On może kontrolować każdego, kogo mu się żywnie podoba. I w ten sposób może wpływać na dane osoby.
That was a nice move.
Cholera. Nie jest za dobrze, co by nie mówić. Dobra, porozmawiamy z Ikarem.
I heard. Damn it.
Kurde.
What happened to you?
We were moving your sister topside when all hell broke loose.
Co?
I screwed up and KrugerSec injected me with something and just let me go. Your new friend seems to think it's reflection.
Odbicie.
Seems like it.
Which means you have infected their operation.
Come on.
It's not fully active yet. We're perfectly safe for now.
You. What the hell were you thinking, sending those goddamn beacons here? What's to stop KrugerSec from raiding us?
I am telling you the signal can't reach this deep.
Well, it certainly reached her sister as soon as we got topside. KrugerSec were on us within minutes. And I lost good people.
You're not the only one.
You were never gonna give me those blueprints, were you? Well, I have other ways to hurt the families. Mark my words. Their lofty towers will not protect them.
Faith, until Reflection is destroyed, we're prisoners here.
Kurde.
I may have a way, but I need that blueprint.
A.
Go to my friend Plastic. She has it and you'll be safe there. Icarus can show you the way. Use the tunnels.
Kurde.
What about you? We should get going. Come on, Doctor.
Kurde.
Okay?
Ikar też dostał odbiciem.
Hey, kid, take it easy with that. Don't you recognize me?
O kurde.
Why? Please.
Faith zabiła człowieka, kiedy była mała. I Noah to widział.
Come on. I'll take you out of here.
On ją uratował wtedy. Kurde. No proszę. Czyli pamiętamy wszystko.
Faith, it's time you paid me a visit, don't you think? We have much to discuss. And please accept my condolences regarding Noah. He was a worthy man.
Ech. Dogen się do nas też odezwał. Ale naprawdę szko- sz- szkoda mi e, e, Noah. Naprawdę. Szkoda mi go. Ja nigdy nie sądziłem, że... Nie no. Naprawdę, co by nie mówić, to chyba była jedna z najboleśniejszych e, e, misji, co by nie mówić.
Naprawdę. To było jedno z najbardziej bolesnych wydarzeń, jakie się stało. Ale nie ma co się dziwić, że, że ona tak bardzo, że Faith tak bardzo ceniła Noe, Noah. On przecież ją uratował. Znaczy się, oczywiście, no, Faith zabiła też człowieka, tak? Ale zrobiła to, by się bronić. Ale też w pewnym sensie zrobiła to w akcie zemsty z powodu śmierci jej siostry. Ale pytanie, jakim cudem ona żyje, skoro dostała w plecy? Czyżby Kruger w tym wszystkim maczał też palce? To wszy-, to wszystko robi się coraz to bardziej tajemnicze. Coraz to bardziej porąbane. A co jeśli, y, w to wszystko jest, wlicza się też odbicie całe?
Faith, it's Celine. We have good news and bad news.
We found a way to disable reflection. For good.
Yes, but we'll need Kruger's own grid print to do it. That's the bad news.
Aha.
I can't get it. He must keep it on a separate network.
And until we do, our hands are tied. We'll update you if there are any changes.
So we're screwed. He's won.
Nie do końca. Jeszcze został nam Dogen. I wiecie co, może sobie z nim pogadamy. Albo nie. Tym się zajmiemy w kolejnym odcinku jednak. Mam nadzieję, że się wam podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górze, komentarza, subskrypcji i nie zapomnijcie grzmotnąć głową w dzwona. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć i do następnego strzałeczka ludziska.